Ten przekaz dedykuję mojej mamie. Okres młodzieńczy mojej mamy to uczestnictwo w Powstaniu Warszawskim, a krótko po tym 9-miesięczna praca niewolnicza w obozie koncentracyjnym Ravensbrück. Po wyzwoleniu z obozu mama doświadczała nałogu palenia papierosów trwającego ponad 50 lat, chciałem powiedzieć 20, to by było lepiej. Doświadczała również samotnego wychowywania dwójki dzieci. Moja siostra i ja mimo wszystko jednak skończyliśmy studia. Mama daje nam mnóstwo miłości i swobody. Zawsze bezkrytycznie akceptuje nasze wybory i wspomaga je. Nawet te najdziwniejsze, prawdopodobnie nie do zaakceptowania przez przeciętnych rodziców. Dało nam to przestrzeń do rozwinięcia kreatywności, niepoddawania się autorytetom, umiejętności rozwiązywania pojawiających się przeciwności, wytrwałego dążenia do postawionego celu. Gdy odwiedzałem Polskę w okresie eksploracji świata, w pogoni za znalezieniem odpowiedzi na pytanie, jak być zdrowym, widziałem, że mamy organizm powoli zaczyna szwankować. Otyłość, słodycze, spadek kondycji fizycznej, opuchnięte nogi z sączącą się limfą. Obawialiśmy się, że mama nie dociągnie do 80. Mama jednak zastosowała kilka moich podpowiedzi. Oprócz jednej, niezwykle ważnej, zwracam Wam uwagę na ten element zdrowia. Ponad jej siły było wprowadzenie zwyczaju codziennych ćwiczeń, a przynajmniej kilka razy w tygodniu. Ale dwie kluczowe podpowiedzi, które stosuję do dzisiaj, uwzględniła. To picie alkalicznej, strukturalnej, zasobnej w elektrony wody oraz wprowadzanie do organizmu krzemu. W maju tego roku mama skończy 95 lat. Wow, to już tyle lat minęło, 95 lat. Kocham Ciebie, mamo, bardzo. Jestem Ci niezmiernie wdzięczny za Twoje mądre postępowanie w stosunku do nas, za Twoje serce i bezwarunkową miłość.
No to synku, jak to dobrze, że usłyszałam twój głos. Bardzo cię kocham, bardzo cię kocham, wiesz o tym.
Pamiętacie, kochani, w jaki sposób zacząłem pierwszy film z tej serii? Witamina M. A drugi film mówi o częstotliwości miłości 528 Hz oraz najważniejszym pierwiastku niezbędnym do budowy również układu odpornościowego, czyli krzemie. W tym przekazie zagłębię się nieco bardziej w zagadnienia związane z pracą układu odpornościowego oraz dodatkowymi sposobami pomagania mu w jego niezwykle ważnej funkcji dla naszego życia. Skrótowa informacja na temat najnowszej wiedzy o odporności pochodzi od doktora Shiva Ayyadurai. Pierwszy schemat przedstawia konwencjonalny model układu odpornościowego. Jest to wersja aktualna już od kilkudziesięciu lat i ciągle dominuje. Według niej elementy wrodzonego systemu odpornościowego starają się unicestwić intruza jak najszybciej. Działają w sposób ogólny, to znaczy temperatura, dreszcze, pocenie się. Po około 72 godzinach zaczyna działać adaptacyjny system posiadający specyficzne molekuły, takie jak limfocyty T, limfocyty B. Starają się one pokonać intruza, wytwarzając specyficzne antyciała. W przypadku powtarzającej się inwazji tego samego intruza, antyciała opanowują sytuację szybko. Czyli jeśli w organizmie znajdują się antyciała, to każda inwazja zwalczana jest bardzo skutecznie. Takie rozumowanie stworzyło podłoże do powstania koncepcji szczepionek. Ale od 2003 roku pojawiło się spostrzeżenie, że każdy z nas jest indywidualnością, a więc każdy człowiek ma inne wymagania co do sposobu przywracania równowagi w organizmie, a co za tym idzie inny sposób tak zwanego leczenia. Drugi schemat pokazuje znacznie bardziej rozbudowaną wersję układu odpornościowego i znacznie bardziej zbliżoną do prawdy. Dla wyjaśnienia drugiego schematu interferon system, w skrócie IFN, składa się z dużej grupy protein zwanej cytokinami. Proszę zapamiętajcie to słowo cytokiny, służącymi do komunikacji pomiędzy komórkami w celu zapoczątkowania obrony realizowanej przez układ odpornościowy. Działanie takie pomaga w unicestwianiu patogenów. IFN dostosowuje różne geny mające wpływ na wirusy, a więc organizm oczekuje na patogeny i samo trenuje się, aby być silniejszym.
Ciało człowieka składa się również, oprócz komórek, o których zaraz wspomnę, o ilości, której wspomnę, z mikrobiomu, tak jak widać na obrazku, w skład którego wchodzi około 60 trylionów bakterii oraz niewielkie ilości grzybów, jak również z bioromu, w skład którego wchodzi około 380 trylionów wirusów. Coś w rodzaju informacyjnego CD-ROMu, taka biblioteka. Natomiast własnych komórek w organizmie człowieka znajduje się około 6 trylionów. Czyli tak naprawdę w większości składamy się z innych organizmów. Nasze ciało składa się. Wszystkie wirusy i bakterie wspomagają nasze życie w nas oraz w innych ludziach. Podając komuś rękę, przekazujemy setki tysięcy wirusów, które z kolei rozbudowują ten CD-ROM. Wszystkie wewnętrzne systemy są perfekcyjnie synchronizowane. Bakterie jelitowe wpływają na pracę mózgu, jelita i mózg wpływają na siebie. Wszystkie substancje, które dostarczamy do organizmu, mają wpływ na bakterie jelitowe. Jeśli bakterie są w równowadze, posiadamy dobre zdrowie fizyczne, jak i mentalne. Gdy decydujemy się na szczepionki, na szczepienia, to wpływamy na wszystkie wewnętrzne systemy, zakłócając ich równowagę. Wirusy nie zabijają nas. Osłabiony i źle pracujący system odpornościowy reaguje nadmiernie na patogeny, wśród nich na wirusy, atakując komórki swojego organizmu, powodując uszkodzenia, a nawet śmierć. Taka reakcja nieprawidłowo działającego układu odpornościowego jest rezultatem wcześniej istniejącego stanu organizmu, a mianowicie nadwaga, cukrzyca, choroby serca, palenie papierosów, upośledzenie odporności spożywaniem dużej ilości cukru. Ale zwracam uwagę, cukier to nie tylko sacharoza czy inne cukry proste. Mąka, wszystkie zboża w trakcie metabolizmu najpierw przetwarzają się w cukry. Także dieta standardowa zawiera mnóstwo cukrów. A ta ciekawostka z Ameryki, którą słyszałem niedawno, mówi, że dżem, żeby był zaakceptowany do sprzedaży detalicznej, musi zawierać nie mniej niż 40% cukru.
Zastanawiające. W naturalnym stanie, gdy organizm jest odpowiednio odżywiony, znajduje się w zdrowym środowisku, nie jest atakowany toksynami z wody, powietrza i żywności. Gdy tarczyca pracuje właściwie, o tarczycy powiemy za chwilę troszkę więcej, gdy w żołądku znajduje się właściwa ilość kwasu solnego, gdy grasica pracuje właściwie prawidłowo, o grasicy mówiliśmy w poprzednim filmie, organizm poradzi sobie z wirusami. Rozwijmy nieco zagadnienie, które sformułowałem w ten sposób wcześniej istniejącego stanu organizmu. A więc starzenie, zmniejszony poziom produkcji witaminy A, mniej cytokeratyny, mniej kwasu solnego, w jelitach mniej bakterii acidophilus, upośledzenie odporności. A jeśli chodzi o ten wcześniej istniejący stan, on również w ogromnym stopniu zależy od diety wysokocukrowej, w której przypadku to nadmiernie rozwija się candida, zwiększony jest poziom gliotoksyny niszczącej makrofagi i limfocyty. Gliotoksyna to jest toksyna wytwarzana przez grzyby, mykotoksyna. Systemy odpornościowe wrodzony i adaptacyjny osłabione. Witamina A działa jak ściana chroniąca błonę komórkową. Gdy starzejemy się, tarczyca nie pracuje skutecznie i nie przetwarza karotenoidów na witaminę A. Zmniejszona ilość witaminy A powoduje zmniejszoną ilość cytokeratyny, o której wspominaliśmy, która chroni błonę komórkową. Jeśli natomiast maleje ilość kwasu solnego w żołądku, zmniejsza się ilość bakterii acidophilus w jelitach, zakłócając równowagę mikrobiomu. Obie te sytuacje osłabiają system odpornościowy. W rezultacie wszystkie elementy systemu odpornościowego nie współpracują prawidłowo. Osłabiony organizm, próbując bronić się, uwalnia cytokiny, o tym wspomniałem wcześniej, działające w sposób nadmierny, atakując własne ciało. I tak na przykład, gdy burza cytokin przeciwdziała wirusom Ebola, atakującym komórki układu krwionośnego, cytokiny powodują krwawienia wewnętrzne. W przypadku koronawirusów umieszczających się w płucach, cytokiny niszczą komórki płuc i pojawiają się problemy z oddychaniem z powodu cytokin, a nie bezpośredniego zabójczego działania wirusów. Ogólnie rzecz biorąc, przyczynami zmniejszania się odporności są po pierwsze styl życia, a po drugie środowisko. Styl życia to znaczy złe wybory żywieniowe, brak ćwiczeń fizycznych, stres, tak naprawdę powinienem powiedzieć Stres na pierwszym miejscu, a w szczególności w dzisiejszych czasach. Niewystarczająca ilość snu i palenie papierosów. No nie chcę wspominać innych używek. A jeśli chodzi o środowisko, to zatrute powietrze, zatruta woda i zatruta żywność. Wspomniana tarczyca jest organem, którego budowa i działanie są niezwykle zależne od ilości krzemu w organizmie. Teraz warto by było porozmawiać o znaczeniu krzemu w biologii, ale proponuję zamiast przedłużania tej wypowiedzi z wyjaśnieniami na temat krzemu, abyście, kochani, zapoznali się z informacjami już wcześniej umieszczonymi na naszej stronie krzemh2o.pl. Na tej stronie można również przeczytać o dobrodziejstwie dla zdrowia spożywania wody zawierającej dużą ilość elektronów w zakładce Clinical Studies. Tam są abstrakty, kilkadziesiąt abstraktów badań naukowych z całego świata, tylko niestety one są w języku angielskim, ale znajduje się na naszej stronie sporo zakładek mówiących również o wodzie, nie tylko o krzemie, po polsku. Oprócz zakładek z hasłem krzem, jeśli chcemy rozpoznać zagadnienia krzemu, zapraszam do zakładki z wywiadem z profesorem Włodzimierzem Sedlakiem. Do arsenału metod zadbania o sprawnie działający układ odpornościowy chcę dorzucić jeszcze jedną informację. Już wiele informacji było w poprzednich filmach, a mianowicie propolis. Tak jak w społeczności pszczół, tak i w społeczności ludzkiego organizmu propolis może przywrócić równowagę mikroorganizmów w ciele człowieka. Posiada on niezwykłe właściwości przeciwdziałania rozwojowi patogenów, a w szczególności wirusów. Tak jak zauważył ksiądz Eugeniusz Marciniak, pszczelarz, aby zwielokrotnić działanie propolisu w stosowaniu wewnętrznym, należy łączyć roztwór propolisowy z miodem przed podaniem do ust. Szczegóły są do znalezienia w wykładzie księdza, link pod filmem. Aby ostatecznie zakończyć opowieści na temat wirusa z koroną, wspomnę o głosach podpowiadających, że zabójczy efekt pochodzi od rozbudowanych sieci telefonii komórkowej najnowszej generacji, a wirus jest tylko zasłoną dymną. Wirus, o którym mówią wszyscy, szkoda, że wszyscy nie mówią o krzemie, tak niewielu ludzi mówi o tak ważnym pierwiastku, jest dziesiątki razy mniej szkodliwy niż normalna grypa, ale w połączeniu z promieniowaniem sieci komórkowych wprowadza panikę, która dodatkowo zwiększa umieralność, czyli stres.
Stres, lęk. Efektem mogą być niezwykle niebezpieczne ogólnoświatowe szczepienia. Zwracam Wam uwagę na to. Nawet jeśli każdy będzie miał tego wirusa przechodzącego przez nasz organizm, to ci, którzy zadbają o Twój system odpornościowy, nie odczują niepożądanych skutków. Po prostu CD-ROM zwiększy swoją informacyjną zawartość. Moja wypowiedź jest niewielką cząstką informacji na tematy zdrowia również w sprawie koronawirusa. Znacznie więcej możecie usłyszeć od osób przekazujących wiedzę, do których wypowiedzi podaję linki pod filmem. Jest ich sporo, jest znacznie więcej na internecie i można wyszukać, ale nawet jeśli chodzi o te, które umieszczam pod filmem, to jest ich sporo i proszę o cierpliwość w trakcie zapoznawania się z materiałami. Bardzo ciekawe spostrzeżenia na temat prawdziwego życia, doświadczeń, relacji, ale również i zdrowia przedstawia książeczka napisana w sposób bardzo przejrzysty, krótki i łatwy do zrozumienia, napisana przez Idalię Raganowicz. Żyj prawdziwie, a będziesz zdrów. Oto jest książeczka, z boku stoi. Drugie wydanie tej książki jest już dostępne w naszym sklepie internetowym. Na zakończenie chciałbym również podziękować mojej siostrze Hani i jej mężowi Markowi za wspaniałą opiekę roztaczaną nad naszą mamą. Bardzo Wam dziękuję.
Hania tu przykucnęła, patrzy na mnie i uśmiecha się radośnie. No, bo ona dba o mnie, dba o mnie.
Pozdrawiam Was, kochani. Dziękuję bardzo.